Dzień dobry z tej strony, człowiek Artysta. Moim gościem jest dzisiaj Barbara Wroniszewska. Basiu, gdzie się znajdujemy? W jakim miejscu? No bardzo szybko mówisz właśnie i to jest tego. To jest a, a, Warszawa. Ta, super. po drugie. Po trzecie, Fundacja Godnie Żyć i Galeria Dom Ze Sztuką, które są bardzo ściśle ze sobą powiązane. Do tego jeszcze dołożę dwie wspaniałe dziewczyny, czyli Małgosia Górska i Kasia Czajka. To ona właśnie tutaj nam zaaranżowała tę wystawę i mnie trzyma za nas kciuki. Ok, to teraz skoro już wiemy, gdzie jesteśmy, tak. kilka słów może o tobie: skąd jesteś, co tutaj robisz. Aha. No to bardzo ciekawy skąd jestem, to bardzo skomplikowane okay. pytanie, musiałabym się skupić, ale powiedzmy, że jestem wielkopolanką, ale pokochałam Kraków, żyję w nim od, i tworzę od 15 lat, także nie wiem jak to ująć. Natomiast w Warszawie jestem któryś raz z kolei, konkretnie tutaj właśnie w tej Galerii Dąb ze Sztuką. Wcześniej dostałam zaproszenie na... A, na... To, że w tym momencie rozmawiamy tutaj, to jest druga odsłona wystawy pod tytułem zapis, bo mieliśmy wcześniej w Filtrowni bardzo przepiękne miejsce. Tutaj Tak, tu na terenie Konusera. A teraz będzie taka druga odsłona. Tamta była bardziej taka futurystyczna, a ta jest, jak zauważysz, taka cieplejsza, właśnie taka bardziej. No, każdy tu wchodzi, każdy się dobrze czuje, taka galeria dla każdego. Zobaczcie, możemy też <grym> zrobić tutaj zbliżenie, tylko taką galerię, jak mniej więcej będą tam, jak wchodzą z towarów, rozmawiamy tam, przyróżni prawodawcy, wiedzieli, co otrzymujemy, że, są, że tak, to jest, jest, nie szkinamy, że obraz są w stanie zapraszają, żeby mm. zajrzeć w głąd. Bardzo fajnie. To tak. w takim razie, e, s, bo rozumiem, że to są obrazy swojej wystawy, która właśnie tak jak powiedziałaś przed chwilą się odbyła. E, tak. No, że, e, jak, że, wy, jaki był tytuł wystawy? Zapis. Zapis. E, wystawa Zapis. Mm. E, to jest właściwie tak bardzo fajnie się składa, mm. bo to jest tak w trakcie aranżacji, bo mm. część obrazów już wisi mm. na ścianie w galerii, część mm. ma być zagospodarowana, ale właśnie na potrzeby, fajnie, że wpadłeś. Dzięki. na potrzeby Dzięki. Wy, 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 wyciągnęliśmy, czy, kilka. wyciągnęliśmy kilka, żeby e, tutaj mieć fajne tło czyli, słuchaj, czyli do tak rozmowy. Naprawdę, tak naprawdę powiem Wam, że mamy szczęście i to tak, jest właśnie najważniejsze. Tak Pamiętaj, dobra energia przyciąga Tak, pozytywnie. absolutnie, Zgadza To w takim razie, skoro rozmawiamy już o tych obrazach, może ewentualnie tak. opowie, opowiedziałabym o inspiracji, no, też pokrótce, może coś o jakimś dziele, może tak, jest, tak byśmy aha, przeszli. Te, w, mhm. w, porządku, mhm. w porządku. To jest jedno z bardziej takich nieznośnych pytań, co tak. ciebie inspiruje. Tak, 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 ale właśnie, ja już pominę to, właśnie, właśnie te grube sprawy, co mnie mhm. inspiruje i tak dalej, bo mhm. najkrócej mówiąc, życie. O, życie. Na, życie to jest inspiracja. Mhm. A jeśli chodzi o te obrazy, ja może, może, może tutaj. Ja powiem tak tak od si bo dobra muszę się skupić mamy świat zewnętrzny mamy świat wewnętrzny świat zewnętrzny odbieramy wszystkimi zmysłami jest ich y, podobno pięć może więcej nie wiem y, y, jeszcze tego nie wiem Natomiast jest to świat wewnętrzny, którego w żaden sposób nie można dotknąć w żadnym ze zmysłów. I to mnie od kilku lat bardzo, że tak powiem, inspiruje, kręci. E, lubię rozwiązywać zagadki, jestem ciekawa strasznie. No i to właśnie jest efekt. E, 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 tego, że tak powiem, ok, szukania. Tutaj na tle obrazu tak? tutaj będzie tutaj Aha. w ogóle, będziemy wyglądać się profesjonaliści, okay. wiadomo, że... Dobrze. <laughs> po prostu życie, życie tak życie. teraz wracając, tak. życie, życie, jeszcze raz, życie i jego absolutna prostota, bo życie jest proste i przez to jest i teraz, jak mówisz tutaj o tych obrazach, to e, e, tak jak wspomniałam, e, e, inspirują mnie rzeczy proste. To na przykład e, ta praca mówi o przyjemnościach. Rzecz jest taka, że zwykle jest taka e, proza życia, każdy z nas tego doświadcza, ale są takie e, przyjemności, są od czasu do czasu, i ten obraz o tych przyjemnościach mówi tak najkrócej. E, jeżeli mówimy o tej pracy, to to jest randka. To jest bardzo lubię ten e, obraz, właściwie jak każdy swój, ale ten taki jest e, no, e, My bardzo to, taki ci, pozytywny. Mi, I na przykład że nie jest z tym obrazem witraż, Nie wiem dlaczego. Ale, ale, ale jak ma Może być. Mm -hmm. Każdy ma inny mm -hmm. odbiór mm -hmm. dla mnie, to jest randka, e, mm -hmm. a są tam takie smaczki różne, jeżeli ktoś sobie popatrzy dłużej, e, no ale to, to nie będziemy tutaj zdradzać. E, ten obraz jest e, ciemny, ale e, ciemny dlaczego? Dlatego, że e, był tworzony w czasie, mm -hmm. e, kiedy Mam bardzo dużo wątpliwości, po prostu nie mogłam się na coś zdecydować i to było takie może to, może to, może tamto i się okazało, że ten czas jak człowiek tkwi w takich wątpliwościach jest strasznie nieznośny. No i dlatego ma taką formę jaką ma nie jest taki dramatycznie smutny, ale że tak powiem radości specjalnie w nim nie widać. Niemniej jest to taki czas, też mamy wątpliwości i musimy je w jakiś sposób rozwiązać. To jest bardzo mhm. też ciekawa praca, jeśli. Chodzi o to, miałam taką sytuację, jeśli, jeśli można mówić, też absolutnie z życia wziętą, dostałam telefon taki że dziewczyna, która ma dwadzieścia kilka lat właśnie jest na stole operacyjnym i będzie miała przeszczepioną energię. Kurczę, ja tą wiadomość dostałam w tramwaju. Wybiegłam z tramwaju, patrzę, jest jakaś siostra zakonna na, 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 mm -hmm. na przystanku mm -hmm. i ją poprosiłam, że siostra zakonna, no to może się pomodli. pomodli. Tak siedzi na przystanku, czeka właśnie mm -hmm. w intencji tej dziewczyny i tak dalej. Ona mm -hmm. powiedziała, że dobrze, zrobiła to z dużą radością. Ja się spieszyłam, ona jeszcze za mną biegła, żeby tam jakiegoś świętego uruchomić, tylko który na pewno jest niezawodny. No i efektem, że tak powiem, tych łask, jeśli tak można powiedzieć, jest ten obraz. Muszę powiedzieć, że wszystko zakończyło się bardzo pięknie, bardzo pozytywnie. Czyli zauważyłem, I, że tak jakby mówisz o tym impulsie. Czyli po prostu był impulsie, taki impuls taki... takie coś mm. właśnie tam mm. spływa, coś tam, coś tam mm. dobrego, jest jakaś siatka zdarzeń i coś tam dobrego, że tak powiem, wpływa. Absolutnie pozytywna prasa, chociaż powstała w czasie no, dramatycznym, ale jest tam dużo nadziei w tym w tym wszystkim, chociaż to tytuł nadzieja nie jest. No, może o tym brązowym obrazie, to jest okay. też e, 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 jeżeli możemy. To był taki czas, bo to nic się nie bierze, że tak powiem, że biorę pędzel i marzę po kuchni, nie ma takiego czegoś. Wszystko ma swoją opowieść, swoją, że tak powiem, taką przyczynowo-skutkowe działanie. No i tutaj to... To, to był czas wspomnień, który, hmm. wspomnień, które jakoś tak nie do końca kurczę ze sobą się kleiły. No i to tak, ta, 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 to, to tak wygląda właśnie, jak jakieś wspomnienia, które właśnie nie, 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 nie są ze sobą scalone. No to tak wygląda. Moglibyśmy bardzo dużo tutaj na ten temat rozmawiać. Życie, Czyli, życie, życie, życie. W obrazach. Jest życie. Czyli rozumiem, że tak jakby naprawdę każdy obraz tak jakby ma też swoją taką historię opowieści. Absolutnie każdy hmm. powstaje na bazie, hmm. że tak powiem, jakiegoś fragmentu e, życia, prostego życia. Hmm które dotyka każdego z nas w takiej czy innej formie. Czy to radość, czy jakiś smutek, czy zawieszenie, to jest coś takiego. To mi się kojarzy, z, wiesz co, z takim wypytanym miastem nie ma brytyjską z ehm, może. Tak to Może Bardzo się cieszę, bo to każda odbiera według jakiegoś tam swojego wewnętrznego jakiejś tam takie, takiej tajemnicy istnienia no, jakoś, żeby no, jak tak. tutaj mówić górnolotnie. Ale generalnie ten obraz, tytuł tego obrazu jest przebudzenie. Chodziło mm. o taką małą dziewczynkę, która miała oczywiście, no, życie też bywa mm. dramatyczne. I była przez jakiś długi czas strasznie taka, że tak powiem, zawieszona, smutna i tak dalej, a mi zależało bardzo, żeby ona się tak poderwała do życia właśnie w jakiś sposób. I dlatego te kolory są też takie troszeczkę może mgliste i tak dalej, ale ta czerwona farba, że tak powiem, która y y tak jest na pierwszym planie, można mm. by to powiedzieć, to jest takie wyzwanie obudzić się, się To są takie kolory, właśnie dobrze powiedziałaś, teraz podsumowaliśmy fajną myśl, kolory dające nadzieję. No, absolutnie. Hmm? Ja sam tu życzę, jestem bardzo pozytywna i naprawdę w każdej sytuacji mam, w każdej sytuacji najbardziej beznadziejnie zawsze widzę cię Zobaczcie. Zobaczcie, wystarczy spojrzeć <laughs> tylko na sukienkę. Tak? Zobaczcie, bardzo pozytywna osoba, o. bardzo, bardzo kolorowa. Tak. Właśnie widać ogólnie, że jesteś bardzo pozytywną osobą jestem. i to jest, właśnie powiem Ci, że ciągnie bardzo mnie do takich ludzi, tak. więc wydaje mi się, że nadajemy na podobnych falach. Ale wiesz co, ja mam, tak się składa, że mam szczęście do ludzi. Ludzie bardzo często narzekają, na Siebie, że ten jest taki siaki owaki. Ja mam jakieś wyjątkowe szczęście. Dziękuję, że jesteś. To taka propozycja. Po pozytywnie, no. myślisz, że pozytywną energię? Naprawdę, Ty bardzo. Mam szczęście. Ten mój. jest tak naprawdę powiem Ci, najbardziej wysokie, jakby dla mnie w odbiorze. Tak? ponieważ ja strasznie lubię takie kolory, lubię też taką kolorystykę i lubię strasznie też takie, można powiedzieć, abstrakcyjne super formy. Mm. E, no tak, ten obraz, że tak powiem, powstał w czasie, w czasie takich bardzo mm -hmm. e, dynamicznych, że tak powiem, mm -hmm. działań, które jak widzisz są czarne, to nie chodzi mm -hmm. o to, że one są smutne, one są właśnie silne tak naprawdę. No mm. i jest ta taka szmaragdowa zieleń, która jest bardzo taka obiecująca właśnie. No i tutaj są takie, jakaś walka żywiołów, może tak czy coś. Ko e, mi się osobiście kojarzy to z jakimś takim lasem, trochę i krzakami czymś takim… No tak, w głowie miałam niezłe szoki. nazwijmy to. Dosyć radośnie. Słuchaj, my powiem Ci tak, skoro tutaj śmiejemy się i tutaj kręcimy taką relację fajną, słuchajcie, ja Was zapraszamy jeszcze do środka, bo jeszcze tutaj zobaczymy obrazy bardzo fajne, artystki w środku. Tak, możemy. zapraszamy. Zobaczcie, tutaj wygląda tak. Wejście. Tak? Sztuka Sztuk. wychodzi do lukii. Tutaj jakby ktoś też nie to się trafił, to jest strzałka dom z sztuką. tak Ja ksiąka. Wszędzie, przed kipi z radością. A to jest... Aha, tak? może to jest... Okay. Tak jak wspomniałam na początku, że już część obrazów mm. została powiszona, to... To wygląda tak, plus jeszcze tamto mm -hmm. trzeba jakoś wkomponować no próbujemy, że tak powiem, to stalić. No i co mogę powiedzieć na temat e, tych prac, na przykład e, mo, może już nie będę mówić tytułami, ale e, pra, praca ta, ta i ta, i ta była, była na bardzo ciekawej wystawie w Krakowie w Pałacu Sztuki e, pod tytułem e, Rozpasanie i mm -hmm. <laughs> Tak, Także, okay. brzmi ogóle, bardzo no, bardzo dobre no, Tak, rozpasanie i za to e, akurat e, te prace. E, e, ta praca jeszcze kilka już w tej chwili właśnie się tutaj kupię. to e, Powstały e, w tym czasie, kiedy wszyscy zostaliśmy zamknięci w domu. No i właśnie tak nie było wiadomo co się dzieje. I też się zastanawiam, albo to jest jeszcze ta w kątku taka z tymi bąbelkami, ta praktycznie powstała pierwsza właśnie w tym czasie, kiedy nacy zamknięto e, I tak się zastanawiam, dlaczego... Nie ma czarnych kolorów albo na hmm. przykład dlaczego jest tyle, tyle kulek sama jak skończyłam tą pracę się zastanawiam, ale no, dla no, mnie no, kuleczka no, jest no, zawsze z symbolem czegoś miłego, czegoś no, dobrego no, jakoś no, tego. I a, miałam no, chyba bardzo wielkie pragnienie, żeby to wszystko zakończyło się dobrze, no, żeby by, by był finał piękny, to tych kulek tutaj jest tyle, no bo... Takie miałam duże pragnienie, żeby wszystko się dobrze dużo tak Dużo, dużo prac, jeżeli chodzi o y, właśnie ten okres przebywania w domu, w tym momencie, jak na przykład porę, rozumiem, że wtedy jak porę tak. pojawiła się ta pandemia, to tak? Tak, no to jest bardzo mm. ciekawe i, i, mm. i właśnie dla mnie same jest ciekawe, bo y, faktycznie stworzyłam dużo tych prac, nie wybiło mnie to i nie, nie zabiło, tylko y, tak jak y, nie maluję kwiatów, mm. tak w tym momencie nie wiem dlaczego sobie pomyślałam, że jak namaluję 10, a tulipanów, znaczy, obrazów z tulipanami, to to będzie taka, ta, taka magia, że jak je skończę, mhm. to na pewno będziemy mogli wyjść na zewnątrz. Mhm. I czyli... na plantach zobaczę kwitnące tulipany i będzie można spacerować. Czyli tak, to było takie Twoje pragnienie. To było takie moje pragnienie, mhm. tylko e, cały ambaras jest w tym bardzo pozytywne, mhm. że skończyłam te dziesięć obrazów, bo to takie były nieduże z tulipanami i rzeczywiście uwolniono parki, wyszłam do tego parku, a tam kwitną tulipany, po prostu, czyli e, Magia tych dziesięciu tulipanów, w jaki sposób i to pragnienie zostało, że tak powiem, spełnione. Można było ja zobaczyć tulipany na żywo. Chciałbym, żeby mam do taką prośbę, żebyś mi namalowała puszkę z streju i sobie pomyślałam, powie, że ona się tak. nigdy nie kończy. Aha. Ja zawsze możemy marzyłem o taką tak. barkę, która po prostu nigdy się nie kończy. Aha. O, namalujesz to? Bardzo ciekawy rozum, pomysł. Rozumiem, że, że możesz mieć takie zdolności, tak. że namalujesz się destynałów, może ulicy, się mieć dość A wiesz, przydałaby tak. się tak. taka puszka? Ja, właśnie gdzie farba się nie kończy bo no niestety media są e, no drogie, coraz tak. droższe. Dokładnie jeżeli chodzi o artystów <laughs> y, y, powiem Wam że y... Artyści naprawdę nie mają lekko w dzisiejszych czasach. Już nie wspom będę wspominał o systemie, który teraz już nie chce się wypowiadać politycznie, który jest w tym momencie u nas w kraju. Ale powiem Wam, jeżeli chodzi o artykuły, o nawet przygotowanie warsztatu, też edukację artystyczną. Oczywiście nie każdy artysta musi być z wykształceniem artystą, ale po prostu to naprawdę kosztuje bardzo dużo wysiłku i też dużo pieniążków. Więc nie dziwcie się po prostu, że obrazy sięgają takich cen, a nie tak? e, Uznałam nawet w jakimś momencie, że to jest chyba najtrudniejsza sprawa, Si jaka istnieje, ponieważ jeżeli Piekarz upiecze chlebek, to wiadomo, że go sprzeda i czy jakieś inne usługi gdzieś do szewca, to wiadomo, że to. Ale w tym momencie artysta tak musi bardzo dużo pieniążków zainwestować w te wszystkie no, no, media, podobrazia, płótna i tak dalej. Daje z siebie maksymalnie wszystko, co najpiękniejszego, oczywiście. I tak naprawdę bardzo po tą bułeczkę jakoś tak nie ma tej gwarancji, że ktoś tą bułeczkę kupi, a bywają takie sytuacje, że przyjdzie ktoś, kto mm -hmm. kocha sztukę. Bardzo rzadko się zdarza, że cena pracy jest jakaś tam i ten ktoś przyjmuje to bezwarunkowo. Zdarzają mi się takie rzeczy, jest to niesłychanie miłe. Natomiast muszę powiedzieć, że dość przykre jest, mm -hmm. kiedy przychodzą osoby i się tak strasznie targują właśnie. Niektórzy nawet mają swoje metody, żeby, żeby, żeby wyegzekwować od... Nawet się pytają, czy jeszcze ma na farby? Aha, nie ma na farby, to jeszcze poczekam troszeczkę, bo jak nie będzie miał no. ich wcale, to będę mógł kupić za um, małe pieniądze, tak, bo, bo będzie musiał mm -hmm. wtedy ten um, no, obraz sprzedać no. i proszę nie róbcie tego, bo to, to, to bardzo przykre. To są tak zwane pazerot, no, Czyli ludzie takie, po prostu, którzy tak jakby tylko czekają. to jest to no, na... smutne jest no. i nawet jeżeli ktoś taki obraz e, kupuje, to jakoś... E, m, Smutno jest w tym momencie, że ktoś taki posiada... E... Twoją pracę, bo tak naprawdę, szczerze mówiąc, można powiedzieć, że nie doceniam ogólnie tego warsztatu, nie docenia siebie ogólnie jako artystki, bo, do, bo tak jakby, m, można powiedzieć, Kupuję tak jakby Ciebie, jak, jakby, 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 jakby... jest, da, to sposób, jest dokładnie, Tak, w taki sposób, dokładnie, w taki sposób, czyli chciałem tak, powiedzieć o chwocie, tylko właśnie chodzi o, o e, i... w, Wiesz mm -hmm. co, ja takimi ludźmi, aczkolwiek tu się tutaj mm -hmm. jakoś tak dotknąłeś mm -hmm. tego tematu, specjalnie się nie przejmuję. Mm -hmm. e, jeśli chodzi o, o, o moje prace, mm -hmm. mają się e, dobrze. Mm -hmm. e, się kończy taki cykl czarno-na-białym i e, zajmuje się tym cyklem e, Polski Dom Aukcyjny Wojciech Śladowski akurat mm -hmm. właśnie i te, te prace mają się bardzo dobrze. Jest mi bardzo miło, że tak akurat się dzieje. No i mm, mam nadzieję, że tacy, jak wiem, mm -hmm. okazjonaliści, okay. <laughs> którzy szukają takich pseudookazji, okazji, że raczej e, już nie będą. E, dręczyć, bo to nie jest nic przyjemnego. Więc pamiętajcie o tym, <gry> pamiętajcie, wiadomo, że sztuka jest Puchajcie niewymierna. artystów, tak. Tak, naprawdę. Sztuka jest niewymierna, ale pamiętajcie nie. o tym, że artyści zawsze wkładają w to serce i pasję. I to jest, no, to jest całą to jest... swoją istotę, tak. wiesz co, pozwól zaprzytomnać. Właśnie Mark Szegal tak pięknie mhm. powiedział, że to, co jest ważne w sztuce, to wszystko powinno być zgodne z, puls z pulsowaniem naszej krwi, z całą naszą istotą, nawet nieświadomą. To teraz wyobraź sobie, ile trzeba z siebie dać, żeby powstało dzieło, jeżeli to ma być dzieło. Oczywiście. To samo obrazy dzieła. Jasne, to jest to, jest to, to jest to samo, słuchajcie, jak sobie kupicie. Że trzeba dać wszystko. Tak, że absolutnie jak, jak sobie kupicie wydruk z internetu, załóżmy jakiś i kupicie sobie plastikowe tak. kwiaty, plastikową kaczkę, to nie jest to samo, co prawdziwe zwierzę, to nie jest to samo, co prawdziwy kwiat i to nie jest to prawdziwy to nie jest to samo co prawdziwy obraz, który jest, jest zrobiony z uczuć, yy, z pasji i z serca. Dokładnie Aha. tak, dokładnie tak. Także, Także właśnie. Lepiej dołożyć troszeczkę pieniążków i naprawdę mieć coś, co yy, wniesie do waszego hmm. domu y, trochę dobrej energii, hmm. trochę radości, trochę osobowości, która no, dobro, takim, przyciąga dobro przyciąga dobro, pamiętajcie o Tak, to. dobro przyciąga dobro, a mało tego no. właśnie, dobro i piękno no. zwykle idą w parze, więc jeżeli chcecie mieć takie no. związki, nazwijmy to, to no. trzeba mieć w domu coś pięknego, dobro przyjdzie same. Jasne. i tym właśnie <laughs> o tym miłym akcentem skończymy dzisiejszą relację. Ja chciałbym bardzo Wam podziękować, moim gościem dzisiaj była... Barbara Wroniszewska, bardzo dziękuję. Dziękuję również. Człowiek artysta. Zapraszamy oczywiście na social media, na Facebooka. Chciałbym Wam, tak jak artystka wspominała, ma wystawę. Będziemy Was informować oczywiście o tym wszystkim. Dziękuję Ci serdecznie. Ja na, bardzo naprawdę. dziękuję. Bardzo dziękuję. Dziękuję, jesteś bardzo pozytywna osoba. Bardzo miło. Trzymajcie się, cześć.